Z tej strony Shadow, a to kolejny odcinek z SF-a. Dzisiaj widzimy się na EU10, na zwiadowcy, aktualnie 221 level. Coś tam się udało polewelować, powiedzmy, poza kamerami, no ale jakby trzeba codziennie awkę zrobić, trzeba też co godzinkę jakiś loszek klikać, żeby się klikały, co by się nie marnowało, także coś tam wpadło generalnie, także nie jest źle. Sobie przejdziemy, sprawdzimy, co tam się pozmieniało. Generalnie statsy sobie rosną na spokojnie, w eku niewiele się zmieniło, dzisiaj sobie troszkę lożków pokręcimy. Gdzieś tam jest cała długa lista, na pewno w wieży, na pewno w strefie mroku, gdzieś tam też w strefie światła, także powinno się udać trochę ubijać, trochę może też się coś poprzebiera, jak wypadnie coś, jak nie wypadnie, to nie oczywiście, ale zobaczymy. No i gdzieś tam czas generalnie levelować, bo tu jak widzicie w gildii już 264 siokor, a bardzo mocno ciastek tak samo, tu PZ, Lejson, Ignis, wszyscy generalnie lecą, Exxon z Byle tutaj też a mocno sobie cisną, serdecznie wszystkich pozdrawiam. No i tu moja gwiazda do rywalizacji, a Feni też widzę, że mnie wyprzedził, także trzeba troszeczkę nadgonić, tak? No. Także taki jest plan, a jak niekoniecznie na dzisiaj, to na pewno na cały weekend, żeby coś tam ponadganiać, a jeśli chodzi o weekend, no nie jest to najlepszy weekend do nadganiania, nazwijmy, no bo nie ma epików w sklepie, natomiast mamy profuzję PD, mamy epiki za zadania, no i piaski czasów, czyli generalnie rolowanie gdzieś tam w gabinetach magii do katorga, bo wyskakują ciągle te klepsydry. No i tak. Na u zarządcy areny 100 milionów, to już w sumie sobie złożymy ofiarę, żeby było gdzieś tam 200. Udało mi się kupić jedno z ulepszeń na kibel, tutaj też kilka innych ulepszeń, także już jest spoko, no trochę skipów też padło, żeby mieć już jakieś runy. Jeszcze ich nie wymieniłem oczywiście, no bo ja to ja, ale gdzieś też przysiądę, mam nadzieję, do tego w ten weekend i sobie ubiorę i kukłę, żeby mieć pod expa i pod złoto na questy i pod generalnie główną postać. Z pachołkami jeszcze nie będę szalał, bo tu aż tyle to nie zmienia, także tak to wygląda. No, jeśli chodzi o stajnię, no to tu tak pomału idą sobie te pupile. Staram się je ubijać i od razu gdzieś tam łapać. Ten właśnie jest w piątkową noc, czyli w sumie dzisiaj, jakbym to po 18 robił. Tak, żeby tego próbował gdzieś wyhaczyć przed robieniem tej awki. Tu w sumie też, także trzeba by te pupile spróbować poubijać. Nie wiem, jakie tam są na nie procenty tak generalnie, natomiast jest, myślę, spora szansa, żeby to gdzieś zrobić. W twierdzy, twierdza na 11, Hok na 11, tutaj też kwatera dzisiaj się skończy na 11. Myślę, że sobie teraz w międzyczasie popodbijam trochę te boki, w ten weekend i ruszymy później od razu z twierdzą na 12, bo tu też już ten hok do 15 trzeba cisnąć. Zostało kilka osób z dziewiątką, ale w ten weekend powinno się to zmienić. No, w podziemiach niewiele też się dzieje. Serce jest na dziewiątce, także teraz zbieram sobie na gladiatora. Mam nadzieję, że dzisiaj po atakach i po ABWW gdzieś to wskoczy i będzie generalnie gladiator na wyższym poziomie. No bo przydatne jednak są te procenty ciosu krytycznego. Także taki jest plan gdzieś tam na najbliższy czas i na to, co tu się dzieje. Także no. A w kiblu aura jak aura. Nic się nie zmieniło, będziemy dzisiaj szukać właśnie też epików, żeby coś tu wrzucić. Także tak to wygląda. Generalnie trzeba by tu wyczyścić. Nie ma tu nic niestety do kociołka, bo oczywiście jak trzeba coś, no to jest nie to, co trzeba. Także tu sobie sprzedamy, wsadzimy sobie. Tu są już 2 punkty życia, to można by zostawić na razie i pomyśleć. Jeszcze byśmy co zrobili, nic na razie nie będziemy robić, to posprzedajemy. I trzeba władować w statystyki, żeby się nam gdzieś tam nie rozjeżdżały i zaczynamy lecieć z lochami. No i tak, na początek myślę w 13 piętrze tutaj mamy tego do ubicia, gdzieś tam na 8%, także no, bardzo szybko padł w sumie za drugim tutaj razem. Karuzela z idolami odblokowana, także też spoko. No tu oczywiście nie będziemy tego ubijać, nie ma co nawet próbować, bo no po pierwsze to ani expa nie daje, ani nie jest to ani trochę łatwe do przebicia, także no. No tu widzicie też już epiki wypadają troszeczkę lepsze niż te itemy, które mam. Także też do podmianki. W sumie spoko runka, żeby sobie szukać epików, jak nie ma tego weekendu epickiego, także bo kto wie, kto wie, może się czegoś poszuka. No i z tym magiem jest problem, bo na niego jest albo 1,5%, albo 2,5%, w zależności od tego, jak się akurat gdzieś tam przeroluje w symulatorze, także spróbujemy go sobie uwalić gdzieś na tych około 2%, to też da trochę expa i będzie to spoko, no bo też im więcej expa tu wycisnę, tym lepsze te itemy gdzieś tam z tej strefy mroku powinny być i z wieży też, bo tam czas na sporo epików. Pytanie, czy on padnie? Padł, bardzo proszę, 225. Oczywiście useless epic, no bo czemu by nie, ale może się komuś tu przyda. Ten ma z jakiegoś powodu na inteligencję, także myślę, że idealnie tutaj to wskoczy. To sobie od razu rozmontujemy i będzie gitara. No, surowce, nie najgorszy poziom, myślę, także jest spoko. Dobrze, no tu kolejny też jest niby na 1-2%, ale myślę, że nie będę już tu tak pchał aż tak bardzo. Zobaczymy sobie, co tam jeszcze jest. No oczywiście gdzieś ten hemoroidor czy inne tego typu rzeczy to jeszcze bez sensu, bo to ani dużo expa nie daje, no a procenty są masakryczne. Niestety Esteros No tutaj najwięcej expa, ale ten mag tutaj to jest taka pierwsza blokada, także dużo z nim nie ugramy. Ten smok jest do dobicia gdzieś tam generalnie. Pytanie, czy on w ogóle daje jakiegoś expa, żeby się gdzieś tam nad nim pochylać. No 15 milionów. Czy to jest dużo? Nie bardzo. A nawet mi to nie da expa, także może nie ma co się tym na razie przejmować. Jeśli chodzi generalnie o strefę światła, to to jest tyle. Natomiast strefę mroku tutaj możemy sobie podomykać, pozamykać. Tak. I te ruiny Gnark właśnie, no na to są, gdzieś tam aż Wam pokażę, jak to wygląda generalnie. Wszystkie te rzeczy, które teraz mam do podobijania, no to to są wielkie procenty, czy na same ruiny Gnark, czy później Grota Korsarzy. Wszystko gdzieś to tu jest, także jest sporo rzeczy do dobijania. Dobra, tu sobie skipniemy. Idealnie, bezużyteczny item, ale 226 jest. No i lecimy dalej. To powinno tu popadać, a mniej więcej, no widzę, że za szybko pochwaliłem i już przestają padać. Dobra, jest i tu, jest Odyniec i zamykamy ruiny Gnark. Przejdziemy sobie do Groty Korsarzy, którą też tam chyba mamy do domknięcia i wtedy będzie, o, się kliknęło. No ale git, no tu widzę jakaś broń, także spoko, w sumie obie takie same wypadły. Też ciekawe. Obrażenia od zimna, obrażenia od zimna. Okej, czyli różnią się praktycznie niczym. Także git, tutaj daje to niewiele statystyk, więc trochę bez sensu to podmieniać. A także to, co możemy, to sobie spalimy, no bo to i tak się do niczego nie nadaje. Czy to mi coś daje na zwiadowcy? Owszem, bardzo dużo statystyk, także spoko. Tu sobie od razu podmienimy. No i też z tymi wszystkimi podmiankami gdzieś te procenty, myślę, w lochach też się będą zwiększały. Tutaj widzę, że trochę rzeczy nawet na podmiankę dla mnie będzie. To sobie damy na razie tu, bo to ma punkty życia. Tego tu nie wsadzimy. Tu są te buty. Także już mamy, no powiedzmy, że 3 itemy do podmianki. No wolałbym jednak podmieniać, jak one są gdzieś tam o 30 poziomów do góry, ale nie zawsze się dostaje to, czego się chce. Też jeszcze nie wszystkie kryształy są już gdzieś tam na najwyższym poziomie, chociaż większość już i tak koło tych 300 jest. No dobra, to co? Domkniemy tą grotę korsarzy. 227, bardzo proszę, za pierwszym razem, kolejny za pierwszym razem. No tu aligator potrzebował aż dwie próby. Pirat widzę, że więcej. 6 prób też ujdzie. No i mamy jeszcze jedno miejsce, to dobijmy. Dobijamy sobie 228 i będzie akurat.
No i co? I będzie trzeba wykopać tu klucza. I zobaczymy, czy to też pójdzie w miarę szybko, czy nie. Co jest z tym królikiem? Czemu on nie chce padać? Na ile ten królik w ogóle jest? Ach, tu już się zaczynają te problemy w stylu 7%. Ale i tak myślę nie jest źle. Dokładnie 228. Także mamy to. Tak, już na którymś odcinku zrobiłem tak, że podmieniłem jakiś item na inteligencję. Może lepiej byłoby tego teraz nie robić. O, tutaj bardzo ładna podmianka będzie. 45 aż punktów, także git. A czemu to jest taki kryształ? To nie wiem. Czy my tu coś jeszcze mamy takiego do popodmieniania? Tu 12, także trochę lipa. A natomiast tu możemy zamienić i w ogóle tu mamy od razu wtedy do kibla do wrzucenia, także nic się nie marnuje mniej więcej. No i git, to sobie sprzedamy w takim razie, w sensie rozmontujemy póki co. To wrzucimy tu, żeby nie zginęło. Czy my mamy jakiś pasek? To jest fajne tutaj dla kogokolwiek. Czy to jest użyteczne? To są na 3 cechy. To są też na 3 cechy. O, i tu jest na wszystko. Proszę, Kunegunda jeszcze z punktami życia, także idealnie. To jest jakaś premia do złota. Czy to jej coś daje? No to jej bardzo dużo daje, także też fajnie. Dobra, tego nie spuścimy w kiblu, bo już się nie mieści. O proszę, tutaj na zręczność. I jeszcze z punktami z łączną odpornością też może być. Dobra, to sobie tu spuścimy. Od razu trochę więcej miejsca się zrobiło. Także gitara, lecimy, domykamy sobie tą grotę korsarzy. No już 3 zostały, także nie powinno być, myślę, problemu. Przynajmniej taką mam nadzieję. No tutaj większość, no to już jest ile uników wejdzie, tyle wejdzie i będzie git. Dobra pytanie, bo tam coś wypadło. Czy to się do czegoś nadaje? No to namaga. I jest to lepsze i możemy w ogóle lepszy tutaj klejnot dać. Cyk. A gitara. No ten na szczęście już nie jest do końca taki potrzebny. To jest na zręczność, ale tu coś już chyba wymieniałem. Taki sam, spoko. No ale jest ta runka gdzieś tam na... Jest i dziura na ten i to do dziury możemy wsadzić klejnot. No i fajnie. I mamy to. To idziemy jeszcze tutaj, dokończymy, myślę, ten loch. W sumie jeszcze zobaczę, jak to się tu zmieniło gdzieś tam procentowo. Coś powinno podskoczyć, ale czy faktycznie podskoczyło, to nie wiadomo. A no teraz trzeba grać już raczej bardziej sensownie, w sensie no grzyby gdzieś tam na wykończeniu, a do legendarnego rochu nie będzie też pewnie promki na grzyby, także wypadałoby gdzieś to jednak no sensownie wydawać, tak nie marnować na jakieś niepotrzebne rolki, jak faktycznie nie trzeba i i zatrzymać sobie na LD. No, natomiast też do tego lochu legendarnego trzeba jak najwięcej oczywiście dobić levela, no żeby te itemy tam miały szans. Dobra, tu mamy 3,20 i 1,80, to nie powinno być tak źle. Tu mamy jakiś raport z gildii, no tak, lochy gildyjne idą 27 na 150, także jeszcze 23 lochy i będziemy gdzieś tam przechodzić na atakowanie już innych gildii, także będzie git. No, mam nadzieję, że tu wypadnie przynajmniej 229 level. Z tych dwóch powinien. To gdzieś tam z Awki i z ABWW też powinno gdzieś tam do 230 dojść. Miejmy nadzieję, także powinno być git, ale to już gdzieś tam obok się zrobi. No a teraz proszę paść, super, 229, czy coś sensownego wypadło? Owszem, ale na inteligencję. <laughs> Czyli tutaj no też jakaś podmianka w sumie nie najgorsza, bo tu jest jakiś kijowy ten gem, to tu dodamy lepszy. No i będzie git. Zaraz te boczne postacie będą wyglądać lepiej niż moja główna. To by było mega smutne. Natomiast jest tam jeszcze kilka miejsc na jakieś itemsy. O, ale tam niewiele brakowało. Najgorzej <laughs> generalnie. Ale widzę, że coś internet laguje. Nie wiem jak u was, ale tu zaraz <laughs> będzie mega burza. Coś czuję, ale też dobrze, bo już jest mega ciepło. No i fajnie. W sumie szybko padło. No, tak jak mówię, na ten ostatni to było gdzieś tam tylko 2%, także naprawdę szybko poszło. To sobie zobaczymy. Zakładam, że tu Kunegunda coś wniosła. No, coś nie coś wniosła, ale tutaj nasz zwiadowca zabójczy sobie nieźle poradził. Generalnie jak tak teraz patrzę na tej różnicy między zwiadowcą czy DH, jak miałem na EU10, to ten zwiadowca i tak koniec końców mi się lepiej, bardziej mi się podoba, lepiej mi to jakoś tu idzie. No też sensowniej ogrywam tą postać, to nie ma co ukrywać, natomiast no gdzieś ten DH tam, no nie wiem, jakoś mi nie podszedł, koniec końców. Jakby fajnie gdzieś tam w early cisnął, gdzie w early nie trzeba było jeszcze jakoś mega, nazwijmy to, super myśleć nad wszystkimi ruchami, ale już później gdzieś tam do tego late game'u to tak idzie, bo idzie, nazwijmy to opornie. No, dobra, ja się teraz gdzieś tu poprzebieram, spróbujemy sobie znaleźć może, zobaczymy, czy te pupile się uda paść i spróbujemy dobić 230 poziom, chyba że nie będzie trzeba się przebierać. Sprawdzę właśnie sobie jeszcze raz to 13 piętro, bo tam były całkiem niezłe procenty. No, 1,40 nie jest jakoś mega źle, myślę. Myślę, że nie jest źle. Pytanie, czy te itemy podmieniać. No to jest tylko niby 20. Także dobijmy ten tutaj na tym 13 piętrze. Myślę, że powinno to jakoś pójść, nie? W końcu dzisiaj taki w miarę fartowny odcinek, jeśli chodzi o te klikania.
No proszę. Ile? Żebyście nie myśleli, że kłamię. Tutaj 1,33. Ile prób? 3, 4 czy 5? No nieważne, mówię, że zwiadowca OP. 231 poziom zrobiony. Także mamy to bardzo fajnie. Bardzo fajna też broń wypadła i jeszcze z obrażeniami od ognia na plus 5, także to już jest git. No to też pomoże gdzieś tam w kolejnych lochach, myślę, czy w kolejnych dniach, czy no, myślę, że w kolejnych dniach też jeszcze coś się uda porobić. Będę próbował ten klucz na pewno tu wydrobić do tej strefy mroku, żeby tu też dalej popchnąć i gdzieś tam muszę w tą wieżę mocniej uderzyć. W sumie czy ja mam jeszcze jakieś miejsce, jakbyśmy to podmienili. Oho, internet naprawdę zaczyna szwankować. Odzyskamy tu klejnot. Tu go dodamy. Tu zwiększymy ze 2 razy. Pam, pam, pam. No i będzie git. Dobra, no nie będziemy już na razie tej wieży chyba klikać, bo nie mam miejsca tutaj w ekwipunku. Chociaż czy coś z tego jest mi potrzebne? Niby nie, niby można byłoby to przepalić, co nie jest potrzebne. To niech będzie. To tu rzucimy. Czy te kapcioszki dla kogoś średnio, tak mi się wydaje. One są gdzieś tu na maga. O, 2 punkty życia, odporność i trochę więcej pancerza i staców. Niech będzie, ale tu po prostu sobie zostawimy. Dobra. To jeszcze spróbujemy na Kunegundę wsadzić. Nie, na Kunegundę nie, bo to jest na inteligencję, on ma lepsze. To wywalimy. To mamy w sumie 5 slotów na wieżę. To domknijmy jeszcze 5 tych poziomów. Też powinny dokładnie. Raz, 2, 3, 4 i 5. I też jakieś fajne itemki tu widzę powypadały. A tu na Wojka, no jemu to się przyda zmiana tego pancerza definitywnie. No i to też bardzo proszę. Co to ma? Odporność na zimno. Też jest git. No właśnie, tak jak mówiłem, mam wrażenie, że te boczne postacie zaraz będą lepiej wyglądać od mojej głównej. <laughs> No ale co poradzić? Jak wypada, no to trzeba korzystać z tego, nie? To też plus 30 i ten, także to już sobie powymieniam. No, także tak to wygląda. O właśnie, zapomniałem. Tak to wygląda na obecny stan. Myślę, że całkiem spoko się to rozwija, także dobrze będzie gdzieś tą postać bardzo mocno wybić do tego lochu legendarnego i gdzieś tam też podgonić w gildii, no bo tam, jak już pokazywałem, chłopaki lecą powyżej tego 250, także też trzeba nadganiać, żeby nie odstawać, nie? Aż tak bardzo i też być jakąś wartością bardziej dodaną do gildii. No bo już tam średni poziom skacze, także nie ma co gdzieś tam zamykać. No, także w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Myślę, że zobaczymy się jutro, jak mi się uda odkopać, co chcę odkopać i gdzieś tam może jeszcze poprzebierać. To jeszcze będą rzeczy do klikania. Także na obecną chwilę dzięki za oglądanie. Zapraszam do innych odcinków. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz mile widziane. I trzymajcie się, cześć, miłego weekendu.